Próba sił w tym momencie. Ale LaVonce jakby silniejszy.
O!
I kończy to pięknym chopem.
Halo, ale tak nie wolno.
Nie wolno, tylko szybko, Adam.
O!
I szybki jest LaVonce.
Tak, tych uników się nie spodziewał w takiej
Co to za pajacowanie w
Pięknie.
formie.
ogóle?
Teraz
I jeszcze taka nonszalancka poza.
LaVonce pokazuje, jak należy się cieszyć. Pierwsza próba liczenia, oczywiście na trochę za szybko jeszcze, żeby tę walkę kończyć, ale próbować warto.
Mamy headlock.
Teraz headlock.
Sprowadzony Alex Brave w tym momencie. LaVonce kontroluje cały czas pojedynek.
No. Alex Brave będzie próbował jakoś tutaj
Ale
Dobrze.
się wyrwać z tego uścisku.
ciągnie za włosy.
Robi to w sposób nieuczciwy.
Ja nic nie widziałem.
Musisz się bardziej skupić.
Sędzia coś widział?
Jakieś okulary, coś tego, Adam?
I kolejny.
Co? On chyba coś...
Dla niego zasady nie istnieją. Faktycznie robi co chce.
Dzięki temu właśnie wygrywa.
Teraz butterfly suplex.
Butterfly suplex.
Ponownie liczony w tej walce.
Raz, dwa, a!
LaVonce.